Witam, kochani. Są to afirmacje na odchudzanie. Słuchając tych afirmacji przez trzydzieści dni, przestrajamy naszą energetykę wewnętrzną na odchudzanie. Po trzydziestu dniach słuchania tych afirmacji totalnie zmieni się nasz tok myślenia, będziemy czuli się lepiej, sami ze sobą i docenimy swoje ciało i siebie. Więc zaczynamy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdycham sukces. Wydycham strach. Wdycham sukces. Wydycham strach. Pozwalam mojemu ciału na uzdrowienie. Idę w kierunku zdrowia. Pozwalam mojemu ciału na pozbycie się toksyn i nadmiernych kilogramów. Z łatwością pozbywam się nadmiernych kilogramów. Dobrze zbilansowane posiłki to dla mnie codzienność. Z łatwością wypijam od dwóch do trzech litrów wody codziennie i czuję się zawsze syta. Stawiam na siebie i moje zdrowie jest na pierwszym miejscu.
Każda komórka mojego ciała odnawia się w świetle pozytywnej energii. Każda komórka mojego ciała zdrowieje z każdym dniem coraz bardziej. Z dnia na dzień jestem szczuplejsza, ponieważ ćwiczenia dają mi ogromną radość i siłę. Z każdym dniem jestem szczuplejsza, zrelaksowana i naładowana pozytywną energią. Czuję się piękna. Czuję się pewna siebie. Kocham siebie. Kocham swoje ciało. Emanuję niezwykłą, świetlistą energią. Przyciągam do siebie wspaniałe osoby. Moje ciało jest zsynchronizowane z mądrością wszechświata i wie, jak się uleczyć. Mam moc samouzdrowienia i szanuję mądrość mojego ciała. Mam dużo cierpliwości i wystarczająco czasu, aby poświęcić na gimnastykę. Ta łatwa współpraca z moim ciałem sprawia mi ogromną radość. Manifestuje zdrowie i piękną sylwetkę. Jestem wdzięczna mojemu ciału za uzdrowienie, za wspaniałą współpracę.
Pozwalam mojemu ciału na uzdrowienie. Idę w kierunku zdrowia. Pozwalam mojemu ciału na pozbycie się toksyn i nadmiernych kilogramów. Uwalniam się od nadmiernych kilogramów. Jestem wolna od toksyn. Z łatwością pozbywam się nadmiernych kilogramów. Dobrze zbilansowane zdrowe posiłki to dla mnie codzienność. Z przyjemnością wypijam od dwóch do trzech litrów wody codziennie i dlatego czuję się zawsze syta. Stawiam siebie i moje zdrowie na pierwszym miejscu. Każda komórka mojego ciała odnawia się w świetle pozytywnej energii. Każda komórka mojego ciała zdrowieje z każdym dniem coraz bardziej i bardziej i bardziej. Z dnia na dzień jestem szczuplejsza, ponieważ ćwiczenia odchudzające dają mi ogromną radość i powera. Z każdym dniem jestem szczuplejsza, zrelaksowana, naładowana pozytywną energią. Czuję się piękna. Czuję się zdrowa. Czuję się kochana.
Uśmiecham się. Przyciągam do siebie wspaniałe osoby. Moje ciało jest zsynchronizowane z mądrością wszechświata i wie, jak się leczyć. Mam moc samouzdrowienia i szanuję mądrość mojego ciała. Mam dużo cierpliwości. Ta łatwa współpraca z moim ciałem sprawia mi ogromną radość. Manifestuję zdrowie i piękną sylwetkę. Jestem wdzięczna mojemu ciału za uzdrowienie. Jestem wdzięczna za piękne ciało i wspaniałe samopoczucie. Pozwalam mojemu ciału na uzdrowienie. Idę w kierunku zdrowia. Uwalniam się od toksyn i nadmiernych kilogramów z radością. Pozbywam się toksyn i nadmiernych kilogramów z łatwością. Dobrze zbilansowane, zdrowe posiłki to dla mnie codzienność. Z łatwością wypijam od dwóch do trzech litrów wody codziennie, dlatego czuję się zawsze syta. Stawiam siebie i moje zdrowie na pierwszym miejscu. Każda komórka mojego ciała odnawia się w świetle pozytywnej energii.
Każda komórka mojego ciała zdrowieje coraz bardziej i bardziej i bardziej. Z dnia na dzień jestem szczuplejsza, ponieważ ćwiczenia odchudzające dają mi ogromną radość i siłę. Z każdym dniem jestem szczuplejsza, zrelaksowana, naładowana pozytywną energią. Czuję się wspaniale. Czuję się piękna. Czuję się kochana. Czuję się wyjątkowo. Przyciągam wspaniałe i dobre osoby. Moje ciało jest zsynchronizowane z mądrością wszechświata i wie, jak się leczyć. Mam moc samouzdrowienia i szanuję mądrość mojego ciała. Mam dużo cierpliwości i czasu. Ta łatwa współpraca z moim ciałem sprawia mi ogromną radość. Manifestuję zdrowie i piękną, zgrabną sylwetkę. Jestem wdzięczna mojemu ciału za uzdrowienie. Jestem wdzięczna mojemu ciału za wspaniałą współpracę. Jestem wdzięczna Wszechświatu za wszelką pomoc. Jestem wdzięczna za piękną sylwetkę i wspaniałe samopoczucie. Czuję się piękna. Czuję się doceniona.
Czuję się radosna. Czuję się zdrowa. Czuję się wspaniale.